Start.
Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo. Mam nadzieję, że teraz będę miał przynajmniej normalne F P S-y. Byłoby przyjemnie.
<clears throat> Ok. Hehehe. Wyszli, jak zobaczyli, że metro.
Słucham? A. <laughs> Nie dziwię się. No też mam dość tej mapy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Przez ostatnie trzy dni trafia się częściej metro niż cokolwiek. Idę lewą od razu.
Pię- pięciu snajperów.
U nich?
Mhm.
Na razie mam czystą broń. I co on robi, lol? To jest gościu. Ale wariat.
Ja idę lewą. A już, już dostałem.
No gościu do nas bił, on dead.
No, cheat.
Nie mogli go zabić, serio?
Nikt do niego nie strzelał.
Ej, oni są trochę hardkorowi.
Troszeczkę.
Coś czuję, że będą kłopoty.
Chodź, chodź.
Jestem z prawej.
Kłopociki.
Kurde.
Securing Charlie.
Aha. Na lewej jest przy pociągu już.
Spoko. Czemu mi tak ręka lami?
Don't know. Ja chcę punkty za to.
Tu jest dwóch.
Pamiętaj, ja chcę punkty.
Ale lamie. Czy może po prostu.
Ja już muszę przeładować?
Plecy.
Tak?
Nie, on tam na tym jest. Dobra, już go zdjąłem. Pilnuj tam do przodu. czterysta punktów wystarczy. Nie, trzysta.
Gościu jest w pociągu w pra...
Tak?
No już wyszedł i drugi jest w pociągu. Dwóch jest w pociągu po prawej. No i widzę. O fuck.
Losing Charlie.
Przeładowywałem. Snajper, co ty? Snajpera nie mam w teamie. Jakim cudem tracimy C? Chyba za słaby team mamy, tak sądzę. Iż to prawda. Ponieważ my team się... Serio? Jak padają jak muchy, Boże. Ale zlamiłem, za szybko użyłem F P... F P S-a.
Gdzie on był?
Tu jest za rogiem jakiś sucz. Zasrany. Gdyby do nich...
Charlie lost.
Dobra. Z lewej strony trzeci słup.
Try, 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 mam jeden, dwa, mam lepsze staty niż... <laughs> niż wszyscy.
Securing Charlie.
No ta lewa strona leży.
To nieważne, lewa, prawa. Obie leżą, no stary. Na prawej jest żal. Idę do lewej, może mnie nie zabiją. No i gościu, na co tu siedzisz? Patrz, przeszedłem tak daleko, a jeden, a tutaj dwóch siedzi. Nie wiem, nie ogarniam. To jest zabawne.
Uważaj.
Securing Charlie.
Wow, co to?
Halo.
Muszę w moją stronę?
Cofnij się.
No nie mogę. Dostanę strzały.
No,
Losing Charlie.
A.
no widziałem go, dobra.
Snajper jak zwykle rekon.
No. No i trzech jest na lewej.
No, trzech na lewej, a na prawej raz, dwa, trzy, cztery, pięciu? <laughs> To bez różnicy.
No to chodź lewą stroną.
Idę.
Znaczy, ty byś musiał bańką ich tam, bo tak to ja nie dam rady.
To nic nie da. Mania tu nic nie zmieni, mamy za słabą drużynę. Mieliśmy przejęte C, a straciliśmy je w minutę? No ej, to coś nie halo. Według mnie.
Czemu oni się tu zatrzymali? A już wiem.
Mhm.
Bańka?
Kończy mu się. No rusz tą dupę, jaki pieprzona gra. Ta gra jest nieogarnięta czasami. Naciskam i nic. Będzie kampił teraz, no spoko. Rainbow. Mhm.
Device ready.
Jedę na bańce.
No! Pierdolony snajperzy, na prawej jest Przemek. Tam za słupem jest.
Tylko gdzie?
No za słupem, za plecami. O.
Ja! Za mało hapsów miałem. To nie jest snajper.
Nie, to jest no, super.
No. I patrz, poszedłem z bańką. Na darmo.
A miałeś iść lewą z bańką, a nie na prawą schodzić.
Szedłem lewą i przeszedłem na prawą. Bo nie było sensu.
Securing Charlie.
O! Coś się ruszyło! Tak! Tak!
No tak, ale to...
Tylko jedna osoba!
Ale na lewej...
Trzech stoi z tyłu!
No, na lewej stronie i tak.
No cicho. To są snajperzy. Powiedzmy, że
No tak, ale nasza lewa strona jest za pociągiem jeden.
z lewej, z prawej, co za różnica.
Losing Charlie.
Mamy taką drużynę, że... O, ja będę tak epicki, że przebiegnę. Cześć? Jak ja to zrobiłem? Magia. No i co? I co teraz?
Kto tu tak pali, nie umie.
Ty, ty, ty. Mamy trzech snajperów. Piszę do nich.
Securing Charlie.
<clears throat> Co za downy, zamiast iść ze mną to...
Musisz im mówić. Bo oni nie mają znaczy możliwości, żeby się domyślić. Rainbow, plecy masz.
On cię nie słyszy.
Wiem, że mnie nie słyszy. Ale tak sobie powiedziałem.
Hmm.
Losing Charlie.
Próbuję coś zrobić na lewej.
Losing Charlie. Ja też będę siedział i po co w sumie mam iść gdziekolwiek.
Można tu przebiec?
Nie wiem, czy można. Chyba nie. Nie wiem, sprawdzę. O, przeszedłem. Żyję.
Ale mi...
A tutaj są, nie? Ale dobra, pominę ten fakt.
Tomek,
Czekaj, bo miałem typa.
plecy macie.
No fajnie i co? To mam w końcu trzech snajperów, nie? Niech się tym zajmą. Leżą tylko na dupie i nic. Ty patrz, przeszedłem jeszcze dalej. Ale jestem zdolniaka. Nasi snajperzy mają problemy z trafieniem. A. No tak.
Device ready.
Spoko.
Nie wiem dlaczego, ale wolałbym już mieć zero takich wyborowych strzelców.
Przez. Uważaj, bo już są na schodach nasi.
No Marek, tobie też nie za dobrze idzie.
Idziemy.
Na schodach po prawej, po lewej, w sumie co za różnica.
Chodź na lewo.
Nie wiem, proszę pana, nic mi to nie da i tak. <laughs> Afterburner. Co on robi?
czterdzieści sekund.
Co ty, ziomek? Skąd do mnie strzelałeś? No?
No idź mi stąd tam.
O, zabił mnie jeszcze. Nie wiem jak. W sumie bańka, no. Dobra. Ta runda nie poszła. Oczywiście cała drużyna da z siebie wszystko, co jest możliwe.
Ta jasne.
O, jednego gracza mamy bardzo dobrego w drużynie.
Tego.
Rainbow dziewiętnaście pięć miał.
Ok.
Dobry jest. A, to snajper.
To na prawo nikt nie poszedł.
Ja idę. Rainbow, polecam. Jeszcze snajper idzie.
Losing Charlie.
Już dostałeś banie?
Pół piętro na prawej snajper. Nie, bo chciałem tam na pociąg wejść, wiesz. Ale się nie udało. To spróbuję raz jeszcze.
Gdzie on jest?
Padł.
O! Się wystraszyłem, stary. Ej! Help! Idę ich wyeliminować. No, pięknie. Nie mam jak, kurde. Zero wsparcia. Ty już jestem pierwszy, pomimo że mam jeden jeden.
Charlie lost.
Ty już przejęli. przejęli. <laughs> No, naszą drużynę.
Securing Charlie.
Kurde. Tomek na prawej, na prawej, na prawej, na prawej, na tory, na tory, na tory idź.
Czekaj. Byłem na środku, jeśli nie zauważyłeś. <laughs>
A, serio padłeś? No.
Losing Charlie.
Dawno padłem, jak mówiłeś, żebym szedł na tory.
No i on był za tobą.
Ale co ja mogę zrobić, jak przede mną był gościu, tam z prawej po środku jeszcze jeden był.
Dobra.
Szedłem z typem z bańką i trochę nie pykło. W sumie...
Uważaj.
Na co?
A. Wolf Spirit.
Tu jest?
Tam na końcu, nie? Strzela snajper.
No lol. No to lewą trzeba będzie iść.
Bez różnicy.
Device ready.
Idę lewą, zobaczymy, co zdziałam.
Wbij się do pociągu.
Wbijaj do tego pociągu. Wbij do pociągu. Idę ja. Rainbow. Siema, ziomeczku. Co chcesz zdziałać tutaj? Dobry typek jest.
Gdzie on jest?
O, widziałem typa po prawej. Po prawej, na prawej typ. O Boże.
Spoko, jest tu dwóch masz.
Ho, ho, ale go wymierzył.
Przemek, uważaj.
Z gdzie, co, bo nie wiem.
Dwóch jest przed tobą, na lewej.
Dobra. Ci może mnie nie zauważą.
No, nie widzi, nie widzę cię. Kampi na ciebie, aż się wychylisz.
Mówisz?
Mhm.
Wychylam się. To się wychylę w ten sposób. Ha, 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 ha. Lubię ci pedale?
Tam jest...
Ej, plecy? Nie, Marek, to nie ma sensu. Hopa! No. Biegniemy. No staty teraz mi spadły strasznie. dwa cztery.
Securing Charlie.
O, a czyżby Rainbow przejmował Charlie?
Kurde. No ja pierdzielę, no. Wyrywam.
Pół piętro na lewej.
Dobra, te koi, to tu się pilnuj, ja popatrzę na plecy.
Losing Charlie.
O kurde, typek, a ja, ja. Z, za szybko te naboje spadają z tej broni trochę.
Gdzie on był?
Wolf, Queen. Za mną, nie? Znaczy tam gdzie ja. I mnie zabił. To był ten, on ślizgiem wjechał, a ja akurat nie miałem naboi.
Securing Charlie.
Ściskając w ręku kamień zielony. Czemu nie przejmujemy C?
Securing Charlie.
Pół piętro na lewej.
Obym tego.
Charlie secure.
Ty da się wejść.
Dobrze, piętro.
Przeładuję dwa, jeden.
Device ready.
Auć. Znów ten wół. Jezu. Pół piętra na lewej wół leży.
To jest snajper czy co?
Mhm.
Ja jestem tu przy pociągu.
Dobra.
Kampie.
<clears throat>
Ja pieprzę.
Skąd?
Może przynajmniej remis będzie.
Ty.
Kurde. Jak on strzela? Ja tego nie ogarniam, nie? Nie wiem, jak oni strzelają.
Mam czternaście H P. Uważaj, na lewej jest. Wiedziałem, że tu będzie. Przed tobą jest jeden Przemek.
No wiem, ale koleś mnie skanuje.
To on właśnie. A ja mam A D S-a, czekaj, już pędzę. Plecy? Przed tobą. Przed tobą.
Przez... Gdzie?
No tu za tą ścianką.
A. Teraz drugi.
To się tylko... Dobra.
No, właśnie miałem mówić, pilnuj mnie, a ja pójdę z drugiej, jakby wracał.
Nie, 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 nie. Idziemy tą stroną, ja odpalę A D S-a.
No to dajesz.
Czekaj.
A skąd wiesz, że to ma taki zasięg, że będzie tamtych paliło?
Chodź. Tędy chodź.
No dawaj. Nie wiem, czy ja mam...
Do przodu, do przodu.
Muszę cofnąć. Uważaj, bo jesteś sam. Ja mam bańkę, mogę bańkę i lecimy.
Dawaj.
Czekaj, do ciebie dobiegnę. Mogę? Obym mógł. Jest koleś.
Odpalaj to gówno.
Nie zdążę.
I uważaj. Idź. Idź, ja ci plecy pilnuję.
Idź. Nie ma. Ale idziesz?
No idź, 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 idź.
Okej.
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Chowam się, bo się kończy. Przeładowuję. No nie ogarniam tej gry, nie?
Pilnuję ci lewej, chyba że ktoś ci wyskoczy.
Szkurwa mać. Na lewej leży. No tam na prawej. Oni wyczyścić tam, żeby mogli przejść na spokojnie, no ale się nie udało.
Nie mogli tak wcześniej.
B?
Granat.
Trzymaj się, już biegnie.
Dobra, żyje.
Gdzie oni są?
Na lewej jest najwięcej. Trzech chyba. O, idzie na niewidce.
Dziękuję.
To jest denerwujące.
Remis.
No. Dobra. To było na tyle.